Ja mam pytanie, czy ja mogę grać Raze? Bo wtedy zmienię.
Nie, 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 nie.
Lipinki Łużyckie.
Powiedział to i wyszedł, nie?
Gdzie na tej mapie jest ciasno, żebym chodził sobie fantomem?
W swojej dupie.
Nam idzie.
W mojej dupie jest bardzo ciasno, wiesz, że w porównaniu do twojej. Ej, co tu jest? Gdzie ja mam iść? Mówcie mi, gdzie mam iść.
<laughs> Ogólnie jest tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem minut.
Idź do werki.
<laughs>
Tak. <laughs> Kill me!
Nie mam.
Mami!
Nie. Dwójka jest, Sage jest za tym.
Maciek, skanuj to.
Nie, nie będę skanować, nie wiem gdzie są.
Bo to się da skanować.
Ale... Dobra.
Dostał.
Dostał, what the fuck? <laughs> Wiedziałem, ale nie wiedziałem, że mnie zraszuje.
Enemy remaining.
Pół magazynku mieć ponad.
Hmm.
I co z tego?
No i zawsze po killu jednym insta kurwa restartuje.
Nie wystarczyłby. Nie wystarczyłby mi.
Dobrze jest. Jesteśmy drużyną.
Nie wpierdalaj się we mnie.
A drużyna ma to do siebie, że współpracuje.
No nie!
Pamiętajcie. Frenziego moc, że stawiam kloc. No, celowałem w głowę, głowa była.
Blisko, blisko, milimetry. Widzieliśmy, milimetry poleciały w góry. W górę.
Jakie pięć H P, jak z granatem go nie zabiję.
No bo dostał heala, co? Mówiłem przecież.
Mhm. Mhm.
Kurwa, widziała mnie. Last player standing.
A, no tak. <laughs>
Last player standing.
Pojebało cię, szmata pierdolona minus sto jeden.
Dostał, dostał.
Ja myślałem, że tu wyćwiczyliście jakiegoś skilla, jak mnie nie było.
<laughs> Stary, nie mieliśmy grać na takie, na takie, na takich ludzi, dobra?
Play of the game.
Co teraz? Co teraz? <laughs> Wraca!
Jest tam. Oj, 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 reporter.
Dostała trochę, dostała trochę.
Narka!
Góra.
Zabiłem go.
Ja go zabiję. <laughs> Ja dobra, faktycznie.
Nice.
Operator, tam, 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 no dobrze ty idziesz, dobrze idziesz.
No wiem!
Tam jest!
Nie ma jej!
No do longa wszyscy.
Come on, defuse.
Rozbrajam.
Ja pier...
Kurczę, wiecie co?
Nie.
Możemy to przegrać.
Nie.
Jezus.
Ale nie poddawajcie się chyba.
Okej. Jezu, są to wszyscy!
Oh no, no.
What the fuck?
<laughs> Przepraszam.
Ogólnie tak, ale kurwa...
Defenders win.
Fajna gra u mnie.
Nie wiem.
Dobry odcinek.
Ojej, bąka puszczę.
<laughs> To też zostawię na odcinek.
A nie, ten.
<laughs>
Znaczy, nie, nie puściłem wcale, nie słyszeliście.
Nie, w ogóle.
Ani trochę.
Jeszcze usiadł na tym mikrofonie specjalnie, ale...
Naprawdę? Słychać to było? Chcecie może żart usłyszeć?
No.
Bo ten, to ja wam powiem żarta. <clears throat> Maciej, ty się nie spoileruj, bo ty znasz żarta.
O nie.
To ostatnio mój ulubiony żart. A więc y, <laughs> byli rodzice i rodzice mieli trójkę dzieci. Y, kropelkę, listka y, i cegiełkę.
Nie.
No i kropelka, najstarsza, tak się zastanawia, hmm, czemu ja się nazywam Kropelka?
Match found.
Więc poszła spytać rodziców, czemu nazywam się Kropelka? No i rodzice na to mówią, no bo jak byłaś mała, to spadła na ciebie kropelka wody, tak cię nazwaliśmy. Okej. Okay. Tak samo stwierdził Listek. Czemu nazywam się Listek? No i poszedł do rodziców.
Dobra, to na cegiełkę cegła spadła na jego mamę, okej.
Przepraszam bardzo, daj do... No nie, no nie, to nie da dokończyć żartu, no.
Ale to jest tak obvious żart.
Ale...
To jest tak stary.
Dajcie mu dokończyć, dajcie mu dokończyć.
Nie, już, to, już nie. Ale... Nie, ja już nie chcę.
No dokończ, dokończ.
To ja już nie.
Nie.
Kopać.
Dobra, dokończę, żeby wam udowodnić, że żart jest śmieszny. No i przychodzi Listek do rodziców i pyta się, a dlaczego nazywasz się Listek? No bo jak byłeś mały, to spadł na ciebie listek i tak cię nazwaliśmy. Mhm. No i teraz przychodzi cegiełka do rodziców i się pyta. No, tego się nie spodziewaliście. No, śmieszny żart był. Maciek, a czemu nie grasz w Fadę?
Bo... Bo Astra to mój prawdziwy main.
Wolisz mu.
<laughs> Ja pierdolę. Czemu ty się zawsze zmierza do tego? Bycia... Za każdym razem Hugo non-stop rasistowskie żarty. Nataniel od czasu do czasu, a teraz ty? Rafał też rasistowskie żarty, to już w ogóle, kurwa, no nie wiem.
A, a to ty nie lubisz rasistowskich żartów?
Nie wypada na odcinku!
A to nagrywamy odcinek?
<laughs> Ja nagrywam. Mam lagi!
dwadzieścia dwa.
No kurwa, lag! Zabiłem.
O Boże, jak...
Ja tam wlatuję z rakietą, ale u, uga, uga.
Uhuhuhuhu.
Nie ma ich tu. A zrobiłem najidealniejszego skoka w moim życiu.
To jest rekompensata za poprzedni ranket.
Defenders win.
Bez kitu.
Za poprzedni straciłem dwadzieścia osiem. Ciekawe ile dostanę. Może trzynaście.
Ale...
Gramy?
Tak, tak.
Tak. Tylko zmień kolorek na biały, proszę.
Ale ty będziesz Jet grał?
dwadzieścia dwa dostałem. Dostałem więcej niż za tamtą poprzednią spierdoloną. A tak!
Może zdążę, może zdążę. A ta gra kurwa laguje teraz, o co chodzi?
No, nie.
Oddaj!
Nie, <laughs> złap mnie, jeśli potrafisz. Wykryto obecność.
Watching here.
Co ty robisz?
Jeden za side'em jeszcze był.
W łeb dziadka.
Ja mam najlepszą robotę.
To pęta.
Ty, ogólnie to nie mam klipa ja z tego, jak robisz pętę, bo musiałem coś wyłączyć, bo mi lagowało.
<laughs>
Iza.
Obczajcie sobie moje staty.
Boże.
Prawie.
Dajesz.
Ja mam więcej zgonów, czemu nie jestem wyżej na tanie? <laughs>
Zabiła mnie.
To jest on.
Nie no, K O. Kończy się na O.
<laughs> Co to jest za argument?
A to nie jest argument faktycznie.
Spike down B.
Jest już na górze.
O kurwa, do mordy mi to wrzucił.
Ona tu jest i tam.
Dźwięk mi się zbagował.
thirty seconds left.
Dziwko. Jordan, weź wypierdalaj z pokoju tego, bo ja napierdalam w biurko.
Time to
Jeśli przestraszyłeś, to teraz wypierdalaj, no.
Dlaczego tego nie zniszczyłeś, Kuba? Czemu chodzisz tyłem? Dlaczego przez ciebie mam dwa H P?
<laughs> Masz dwa H P. Reporter.
Ja sobie skaczę z tobą. To tyłem. Tam nie robimy.
Co wy kurwa robicie?
Hugo dobry, yy, znaczy, kurwa.
Nic nie szkodzi. Hugo dobry.
Kuba, Kuba, zrobiłeś tak głupią rzecz, że powiedziałem na ciebie Hugo, przepraszam.
<laughs> Wera, zaultujesz mnie, a ja wtedy... Re... Nie, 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 nie.
Nie, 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 nie słyszę go.
No ej! Ja mam rakietę, ja mogłem wygrać tą rundę.
Jedną rakietą?
No nie, no nie, no trolujesz sagę, trolujesz.
siedem siedem.
Report sagę. Kiedyś byliście lepsi, ale
Kiedyś byłeś dobry.
wiesz co?
Co tam mówisz na dole? Jestem Kubą?
E, już nie jestem taki niski.
O, Erka odpaliła.
Pierdalam, to też tak może być. Nie zdefuję.
Przyciągasz ich.
Obiłem go specjalnie. Au!
A!
Obiłem!
No wychyl tą dziwką. Dobra, ja wychylę.
Face your fear!
A, stawiam czoła strachowi.
Wciągasz ich. A kurcze pieczone dostałem. You cheater.
Spike down B.
Kurczę, ale ja was muszę kierować.
Robimy to.
Wchodzą na B!
O kurwa.
Wchodzą na B. Coś się zrobił!
Kurwa, widziałem, jak pocisk jej w głowę poleciał. Co jest?
Brawo.
Okay, I'm still on it.
Gdzieś wychodzi.
O, wygrałem.
<laughs>
Boże, Maciek, ile ty masz kurwa pingu?
Yy, no właśnie, a, czyli to przez to mnie laguje. <laughs> Mam problemy! Halo, pomocy! Czemu mam tysiąc pięćset? Co, co to jest za ping?
Kurwa. No a.
Pokieruję, no. Jesteśmy bez siły.
A.
Moja służba wciąż trwa.
Ewa, masz hita?
Nie.
S.
Wow, on mnie nie... Z...
Nie.
Miałem pięć H P i mnie nie trafił. Czaisz, że wywaliłem...
ほらすべてが幻。なめたきゃなめとけ。代わりにゲロ吐く。I have to go and boom boom. Let's go, let's go, let's go, let's go. どこへ Who's gone, who's gone, who's gone? どこへ。
Uff, dobrze, że was wykierowałem.
<laughs>